To wielki dzień dla Polaków, wielki dzień dla Mikoli i wielki dzień do przełamania monopolu P K P Intercity. Za moimi plecami znajduje się budynek stacji Warszawa Zachodnia, gdzie tutaj dokładnie po godzinie czternastej wjedzie pierwszy zagraniczny przewoźnik, który oficjalnie zostanie zaprezentowany po to, by móc od pierwszego marca obsłużyć trasę wydłużoną z Pragi do Warszawy przez Kraków. Mowa tu o Leo Expressie czeskim, który już dzisiaj zostanie zaprezentowany warszawiakom i wszystkim mieszkańcom Polski. Na stacji Warszawa Centralna też będzie można go obejrzeć, a do stacji Warszawa Wschodnia będzie można się nim przejechać za darmo. Za chwileczkę będziecie mogli zobaczyć ode mnie pierwsze relacje na Instagramie, pierwsze shortsy tutaj, a już jutro pierwszą prezentację na Y T. To co, widzimy się na materiale?